Sesję z indiańską duszą, czyli portret damy z lisem.
Choć aura za oknem nie zachwyca, to nie jest dla nich to przeszkodą. Te piękne futrzaki lubią swoje dorywcze zajęcie jako gwiazdy sesji zdjęciowych i nie marudzą na planie. Agnieszka Reczek odwiedziła dla nas sesję, w której bohaterami są niezwykle piękne lisy hodowlane. Zobaczcie, jakie są jej niesamowite efekty.
Marta Pietrzyk realizuje sesje fotograficzne w otoczeniu dzikiej przyrody. Sama też projektuje stroje, które można wypożyczyć do sesji. Tym razem przed obiektywem Marty stanęły lisy hodowlane. Hodowcy Ada i Michał na co dzień prowadzą też ze swoimi podopiecznymi spotkania edukacyjne dla dzieci i dorosłych. Więc zwierzęta mają stały kontakt z człowiekiem.
Nasze liski są liskami hodowlanymi, są z nami od małego i cały czas dostosowujemy do takich sytuacji. Przyjeżdżamy z dwoma lisiczkami, tak aby mogły się wymienić, jeśli jedna uzna, że potrzebuje przerwy. Na sesji dajemy instruktaż, tak aby wiedzieć, jak do zwierzaka podejść, jakich ruchów nie wykonywać i żeby ilość osób na planie także była ograniczona dla ich komfortu. Ponieważ jednak są to liski, one w naturze są bardzo płochliwe. W trakcie przerwy wracają do swojej bezpiecznej strefy, czyli auta. Tam mają wodę, swoje smakołyki, ulubione legowiska, kuwetę, także są w pełni zaopiekowane.
Dzisiaj z nami była Jen i Neni. Jen wszystko, co się poprosi, ona zrobi, ona usiądzie obok, ona usiądzie na ramieniu, nie ma z tym najmniejszego problemu, a Neni z kolei jest najmłodsza z naszych lisów i ona jest bardzo ciekawa świata. Ona się cieszy za każdym razem, kiedy z nami jedzie. Ona lubi być wśród ludzi, nie przeszkadza jej to.
O, tak. O, Jenik patrzy, Jenik patrzy. Dobrze.
Dzisiaj zrobiliśmy taką sesję ala indiańską. Można było się wczuć w taką drapieżną również postać, wpleść się w tą naturę nie tylko ze zwierzęciem, ale również z otaczającym nas pięknym terenem. Te zwierzęta kojarzą się z takim dzikim y, otoczeniem i często jest tak, że ludzie się obawiają, co to będzie. Tu jednak okazuje się, że jak wezmą lisa na ręce, to jest coś niesamowitego. Ta więź się tworzy sama na planie zdjęciowym i powiem szczerze, że czasami jak ja sama robię zdjęcia, to mi się łezka wokół zakręci, jak to po prostu wygląda bajkowo, jak pięknie, jak po prostu można tą miłość, tą bliskość człowieka oddać z naturą.
Wtulenie się w futro lisa było bardzo przyjemne, ogrzewało mnie. Mamy tutaj dosyć niesprzyjające warunki atmosferyczne, bo jest zimno, wietrznie, więc było to przyjemne doświadczenie dla mnie. Mam nadzieję, że to nie będzie moja ostatnia sesja z lisami, bo wspominam ją bardzo dobrze.